Migdałki podniebienne zaliczamy do tak zwanego pierścienia chłonnego gardła, inna nazwa pierścień chłonny Waldeyera. I na ten pierścień chłonny składa się kilka różnych struktur układu odpornościowego. Czyli to nie jest tak, że mamy tylko i wyłącznie migdałki podniebienne i jeśli na przykład usuniemy te migdałki podniebienne, to jesteśmy już zupełnie bezbronni, już wtedy nie ma żadnej tej bariery ochronnej w jamie ustnej, w gardle i będziemy cały czas chorować. Tak się nie dzieje, dlatego że właśnie do tego pierścienia chłonnego gardła my zaliczamy migdałek gardłowy, migdałki trąbkowe, migdałki podniebienne, migdałek językowy, grudki chłonne rozsiane w całej jamie ustnej i w gardle i też pasma boczne tkanki chłonnej na tylnej ścianie gardła. Więc proszę zobaczyć, jak liczną, jak bogatą reprezentację układu odpornościowego mamy właśnie tutaj w górnych drogach oddechowych i w sytuacji, kiedy trzeba wyciąć te migdałki podniebienne, to naprawdę nie zostajemy bez ochrony, bo te wszystkie inne części układu odpornościowego przejmują wówczas ich zadanie i one naprawdę również będą doskonale strzegły tych naszych górnych dróg oddechowych.